W tym filmie gram znowu w trybie kariery w BeamNG Drive i od ostatniej aktualizacji zmieniło się sporo, ponieważ teraz już tryb kariery działa, nie jest już zepsuty oraz została dodana nowa funkcja, która jest klasyfikowanie samochodu, więc tutaj kliknę na Assess Performance, się zrobi szybki test, jak się samochód rozpędza, jak szybko jedzie. Ja teraz nic nie robię, tylko samochód sam jedzie. I teraz się może będę ścigał z samochodami o podobnej klasie. Spróbujmy znaleźć jakąś fajną misję, więc tutaj jest jakaś nowa misja zabezpieczenia, a tutaj to nie tak daleko. Więc dojedźmy tam. Zobaczmy, wyłączmy to ESC, nie przyda się. Na pewno zaraz coś wjadę. O, nawet fajnie ten samochód jedzie. I spróbujmy go tak od razu nie zniszczyć. Ja ci tak wolno jadą, musiałem zjechać na lewy tor. Sam przejazd przez ten krawężnik trochę zniszczył mi zderzak, ale myślę, że nie jest on jakoś bardzo potrzebny. Może go później całkiem wymontuję. Dojechałem i jedziemy. To jest od nich samochód, więc swojego przynajmniej nie zniszczę. Więc tutaj mamy jakiegoś Gabriela Romera i jedziemy. Tutaj skręcamy. O, bardzo ładnie. Super to wyszło. I muszę ten samochód zatrzymać. Włączmy syreny. Ładnie. Zaraz go dogonię, to chyba nie będzie żaden problem. Może te syreny wyłączę, żeby nie przeszkadzały w oglądaniu. I zauważyłem, że nie ma ruchu ulicznego. Spróbujmy go w coś tutaj wpakować. Okej, ładnie. Minuta 30. Mniej niż minuta 20. Bym dostał więcej pieniędzy. Teraz mogę spróbować chyba jeszcze raz. Tutaj dodali nowe opcje. 1800 tych beamcoinów. Sporo. To nie wiem czym jest, to chyba jakieś poziomy. I odblokowałem jakieś nowe wyzwania. Ale spróbuję to jeszcze raz, ponieważ myślę, że mogę to zrobić trochę lepiej. Gdzie on stał tam po lewo? Tutaj? Chyba mogę tędy przyjechać. Ojeju. Bardzo ładnie. Mój samochód już jest trochę bardzo zniszczony. W niego szybko wjadę. O, nie, akurat się nie udało. Ale dalej jadę, dobrze. Trochę sam skręcę samochód, ale myślę, że nie powinno być problemu. A może jest problem. Ojeju. Nie wiedziałem, że tam aż tak twardo wyląduje. Ja tutaj trochę zwolniłem. Myślę, że teraz będzie lepiej. Trochę przednia klapa się tu otworzyła. Ładnie. O, tutaj jak zwolnił. Normalnie wezmę. O nie. O. Nie wiem, czy mi się go tutaj uda zatrzymać. Jeden, on za bardzo nawet nie próbował <laughs> chyba. Tutaj koło mnie stał. I mam teraz maksymalne punkty. Tutaj sobie jakaś fajna próba czasowa. Tak się to chyba nazywa. Nie jest tak daleko, więc dojedźmy tam. A tutaj też skręcam. Dobra, tędy przyjadę. Ja chyba samochód jest ten za niski na to, ale myślę, że będzie dobrze. A no jadę dokładnie tak jak w poprzedniej misji. Ciekawe. Coś mam wrażenie, że mi samochód w lewo skręca. No teraz nic nie trzymam, a samochód sami skręca. Ojeju. Ja sobie jeszcze bardziej mi będzie... Ojeju, teraz mi wcale nie skręca. A. Chyba daleko nie dojadę. Mogę na piechotę dojść?
Nie, to trochę zajmie czasu. Wydaje mi się, że by mądrze było mieć kilka samochodów, bo wtedy by się uniknęło takich właśnie sytuacji, że nie mam czym dojechać. Dobra, więc naprawmy ten samochód. Może kupmy jakiś taki najtańszy samochód, żeby tylko mieć czym dojechać. Nic specjalnego. Mam tutaj Ibisz Pessimę, jakąś taksówkę. Nie wiem, czy mnie stać, no tutaj z podatkiem mnie nie stać. Przejdźmy się może do sklepu samochodowego tutaj obok. Co jest? Nie wiem, czy tutaj coś będą mieli, ale zaraz to zobaczę. A, to właśnie w tym sklepie byłem wcześniej. No to muszę czekać. Ok, więc najbliższy inny chyba jest tutaj. Jest na traktory i przyczepy. Przenieśmy się tam. Taksówka? 14 beamcoinów, dobra. O, i jestem w tym drugim garażu. Nie wiedziałem, że można taksówki brać, ale tutaj jest też przecież ten sklep, więc zobaczymy, czy coś znajdziemy. Tu jest drugi laptop. Ile ja mam tych laptopów tutaj? Nie wiem, to chyba jakieś trochę nienormalne jest mieć tyle laptopów dla jednej osoby. I tu jest ten sklep. O, można wejść do niego. <laughs> Tutaj za ladę wchodzę i tu stoi komputer. No na tego też mnie nie stać. Jeszcze 5 minut zostało do naprawy. Ale tutaj od razu jest kilka misji. Równie dobrze mogę się tutaj udać na piechotę. Tutaj sobie mogę wybrać między samochodami. Dobra, jedziemy. Nie wiem, jak szybko muszę tutaj dojechać, ale spróbuję to zrobić najszybciej jak potrafię. To już jest meta, czy kilka razy muszę przyjechać? Okrążenie 2 z 4. A dobra, czyli jeszcze trochę. O nie, dobra, nic mi nie jest. Ładnie. Dobra, jak na razie idzie to, mi się wydaje, w miarę dobrze. Dobra, jeszcze jedno okrążenie. Super, udało się. Tym samochodem się bardzo dobrze jechało. Dobrze się nim nawet driftowało i mam w miarę słaby czas. Możliwe, że moim własnym samochodem by mi się to udało trochę lepiej. Więc już mam 4,5 tysiąca beamcoinów. Przejdę teraz do garażu. Może już samochód się skończył naprawiać. I nim też mogę spróbować przejść tą misję. Dokładnie tutaj stoi. Kilka tutaj części jest chyba powymienianych. No chyba wszystkie oprócz tych drzwi, bo się tak ładnie świecą. Dobra, fajnie. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Pewnie zaraz znowu będę musiał za naprawę płacić, ale jak mi się uda to w mniej niż półtorej minuty, to zarobię w sumie 4000 beamcoinów, co jest, myślę, bardzo dobrą ceną. O nie, o nie, o nie. Mogę się zresetować? Będę nadal miał zniszczony bagażnik? Nie, dobra. Czyli jak się zniszczę w misjach, to to się nie przekłada na mój samochód? Ciekawe. Nie no i znowu to samo. O nie, nie wiem ile czasu właśnie zmarnowałem, ale może przynajmniej będzie lepiej niż tamtym samochodem. Sam już sam trochę skręca w lewo. I teraz to my tutaj jeżdżamy. I jak się to udało? Minuta 46. O półtorej sekundy za dużo. Dobra, niestety się już tak dobrze to nie udało. Ale znowu zarobiłem te 1000 coinów, co wcześniej. Nadal trochę zniszczony, no. Nie wiem, czy nadal będę mógł uczestniczyć w misjach, ale myślę, że to na razie nie szkodzi. Więc kliknijcie na film, który wam się teraz na ekranie pokazuje, aby obejrzeć kolejny film z trybu kariery w BeamNG Drive. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!